Ja sobie rzucam i pływam. Gdzie są te legendy? Będę im wkurzał. Dobra, nie będę ich wkurzać. Co to za jakiś... A... Latam. Boże, ile tego jest? Co tu się stało? A, już zapomniałam, co tutaj się stało. Dobra, wojna tu była, zapomniałem. Zapomniałem, że tu wojna jest. Co tu? A, dobra, to później. Jezu, jak ja zapomniałem. Dobra, dzień dobry. Jak tam w banku? W banku to jak w banku. Tutaj nie wiem, co się dzieje. Dzisiaj. Tutaj, w tym miejscu. Jakiś mamut. O, w tym miejscu będzie coś dziwnego. Coś sas. Ale w tym miejscu będą. Tara, tara, ta, ta. Na pewno jak już zgadnęliście, bo w starym mieliśmy tę tajną. Te tajemne, tajemne miejsce. A tu w ogóle nie mamy. Chodzi mi o T N T. T N T w ogóle nie miała miejsca. T N T w ogóle nie miało miejsca. Nie było w ogóle go. A teraz będzie u nas. Sekretnie schowany. Przed całym moim. O, pamiętacie lawa T N T? Witaj, witaj. I ostatnia. Tyle mamy właśnie bomb do wejścia. Tu są wszystkie ukryte. Na bezpieczeństwo całego miejsca. Jak ja nie wiem, jakaś będzie wojna, to się to rozwali, co nie?
Tylko nikt nie może o tym dowiedzieć się. To w tym miejscu, bo to jest mega widoczne. Tak, położymy obrazy. Dobrze usłyszeliście, ale położymy obrazy. Jakie to? Położymy w tym miejscu. Obrazy. Ja nie położę tego obrazu. Ajajajaj. Dlaczego tacy wy jesteście? Wszystko, czego tylko dotknę. Na wszelki wypadek. Tu gdzie są obrazy. A ja, ja, ja. Ajajajajaj. Weźmy, zabierzmy ta. Wszystko, czego tylko dotknę. Chodzę, dostaję się złotem. Wszystko, czego tylko dotknę, dostaje się złote, dostaję złote, migaś. Wszystko, czego tylko dotknę, zostaje się złote, zostaje się złote. Migaś. Wszystko, czego tylko... Ej, patrzcie, to jest w ogóle prawie niewidoczne. To w ogóle, to w ogóle nie jest widoczne. To w ogóle nie jest widoczne. To w ogóle nie jest widoczne. To jest nie do zobaczenia. Co? Smas. Wszystko, czego tylko dotknę. Ale wielki gigant. I ja tylko ja wiem, gdzie to jest.
Psy dwoma creeperami. No trochę się świeci. To musi, bo patrzcie. No, zgadnąć, gdzie to jest, to jest, jakby to powiedzieć, niemożliwe. Ale chociaż ktoś o tym wie. Chociaż ktoś o tym wie. Nikt coś, nikt nie widział tego. Chyba, chyba na pewno nikt nie widział. Zrobiłem kolejną tajną bazę. Ale blisko tego drzewa jest też coś dziwnego. Widać po, po liściach. Te liście mają coś innego. Tutaj takiego adoptowanego mamy jednego, który utknął. Gdzie? Ale piękna świnia. Ty, ty, wyjdź, wyjdź, Januszu, wyjdź. Dobra, nie ma go tam. Właśnie w tym miejscu będzie. <laughs> Co tu będzie? Nic. Strollowałem was. Tutaj nic nie będzie, bo ktoś mnie śledzi. A jak utknie, to trudno. Te drzewo, całe drzewo będzie dyniowe. Tak, dyniowe, świecące drzewo. Dobrze zgadliście. Tak, to będzie dla was na pewno mega głupie. Bo dla mnie to już jest głupie. A ty uciekaj stąd. Wyjdź ze mnie, wyjdź ze mnie, wyjdź ze mnie. Trzeba te drzewo rozwalić wszystkie. By to wyglądało jak na prawdziwe drzewo. To nie wygląda jak prawdziwe drzewo. No trudno. Chociaż próbowałem.
Chociaż, jakby to powiedzieć, próbowałem. A co tutaj wyszło? Hieroglify, które napi- napisałem na tablicy. Już jego nie ma, ale napisałem hieroglify, nie pytajcie się. A w następnym odcinku może skorzystamy z tego basenu, bo ten basen jest basenem. Niepotrzebny. No, każdy o tym wie. Każdy o tym wie, że te wszystkie baseny